Drodzy Państwo, i znów dla mnie miła okazja, żeby tutaj zaprosić dwóch wspaniałych panów. Panów biznesmenów, panów, którzy kochają sztukę, panów, którzy tworzą wspaniałe spektakle, panów, którzy inwestują własne, prywatne pieniądze, panów, którzy nie dostają dotacji, panów, którzy nie dostają pomocy finansowej, panów, którzy karmią artystów, którzy pomagają artystom i cóż więcej można powiedzieć, mecenasów sztuki, panów, którzy współfinansowali właśnie pomnik tancerki na ulicy Moliera pod Teatrem Wielkim w Warszawie. Któż to są ci dwaj panowie? Otóż to pan Andrzej Bartkowski i Andrzej Hulewicz z Ożarowa Mazowieckiego, gdzie mają wspaniały hotel i centrum konferencyjne, salę na tysiąc miejsc i wspaniałe spektakle łącznie ze spektaklami międzynarodowymi. Zapraszamy e, panów prezesów. Nagroda za działalność na rzecz polskiej kultury. No, lepszych mecenasów nie można znaleźć. Bardzo prosimy.
Szanowni Państwo, bardzo mi miło znaleźć się w tak dostojnej sytuacji i podziękować za wyróżnienie. Chcę usprawiedliwić nieobecność mojego kolegi Andrzeja Hulewicza. Zbieżność tutaj jest nazwisk. Nie jest to ta rodzina, może i lepiej, bo mógłby być posądzony o nepotyzm. Ale nie, to <laughs> jest zupełnie inny region Polski. W każdym bądź razie od trzydziestu jeden lat jesteśmy wspólnikami, a znamy się prawie pięćdziesiąt i jesteśmy przyjaciółmi. Usprawiedliwiam, po prostu jest za granicą w tej chwili i nie mógł przyjść. Umówiliśmy się na półtorej godziny, mam tak? Dobrze, to nie, nie, bo myślałem, że się coś zmieniło. Proszę Państwa, ja chcę tylko powiedzieć, no ja jestem inżynierem z wykształcenia, natomiast nie pracowałem nigdy w tym zawodzie, pracowałem w turystyce zagranicznej przez długi czas w Orbisie, a później założyliśmy właśnie z kolegą biuro podróży Mazurkas, które od trzydziestu jeden lat funkcjonuje na świecie.
Na świecie mówię, bo głównie zajmuję się przyjazdami cudzoziemców do Polski, organizacjami konferencji, kongresów. Od dwudziestu lat posiadamy też hotel i centrum konferencyjne w Ożarowie, więc całą infrastrukturę, która pozwala nam zająć się jakąś nietypową działalnością. Jak obliczyliśmy, ponad sześćdziesiąt tysięcy osób brało udział w naszych prawie cztero-pięciogodzinnych wydarzeniach kulturalnych. To są naprawdę wydarzenia wielu... Ojej, jak mnie ukuła ta róża, ale mimo wszystko dziękuję. To są wydarzenia, które zostają w pamięci no, i artystom, i publiczności, bo teraz doświadczam no, bardzo duży brak tego, wszyscy do mnie dzwonią, a szczególnie artyści starzy, których chcemy uhonorować, którzy z racji wieku już nie są zapraszani na duże wydarzenia kulturalne, a robimy dla nich wielkie benefisy i to dla takich nazwisk jak Bernard Ładysz, tata prowadzącego tutaj pana Aleksandra, któremu zrobiliśmy wspaniały, wspaniały benefis już sześć lat temu, tak jak, jak Paulos Raptis, jak profesor Szymon Kawalla, jak dyrygent Marek Seven, wielu, wielu innych, nawet Krzysztof Zanussi czy Krzysztof Penderecki. Także są to wielkie nazwiska, z którymi mogą się zapoznawać no, osiemset czy tysiąc osób na wydarzeniu, a całe miliony za pomocą internetu. Także to jest wielka, wielka przygoda i robię to razem z, oczywiście przy współudziale i finansowym, i, i, i moralnym mojego kolegi, ale także praktycznym udziale mojej żony Ireny, która też w tym uczestniczy, pisze wiersze, przedstawia młodych artystów, którzy teraz zdobywają wielkie, wielkie laury na scenach świata. Także dziękuję tutaj przy okazji mojej żonie Irenie. I jeśli chodzi jeszcze... Chciałem podziękować też operatorowi filmowemu, który tutaj właśnie nas filmuje w tej chwili, Janowi Sumikowskiemu, którego filmy są na internecie oglądane przez naprawdę dziesiątki już w tej chwili milionów ludzi, którzy zapoznają się z tą kulturą, bo mam wrażenie, te nasze materiały, nad którymi siedzimy, bardzo przyczyniają się do uhonorowania kultury, do rozkochania w kulturze normalnych ludzi. Najlepszy dowód, że mamy taką dużą oglądalność. Także pan Jan Sumikowski dzień i noc montując te materiały i też uczestniczy w tym dziele. Chciałem się jeszcze odnieść do tej tancerki, którą możemy podziwiać przy Teatrze Wielkim My oczywiście wsparliśmy, ale pieniędzmi. To jest najłatwiejsza sprawa. Natomiast idea wyszła od pani Bożeny Kociołkowskiej, którą tutaj Państwo poznali i która chce tu przedstawić właśnie taką broszurę upamiętniającą powstanie tej rzeźby, z której w tej chwili Warszawa jest dumna. Słyszę, że wycieczki się już zatrzymują przy tej rzeźbie w tak honorowym, wspaniałym miejscu, ale to idea wychodziła od pani Bożeny Kociołkowskiej, którą podziwiam za działalność kulturalną, pozasceniczną. Natomiast pani Bożena no, dzień i noc zajmuje się tą y, działalnością i to jest wielka, wielka sprawa i dla nas wielka przyjemność, że mogliśmy wesprzeć finansowo. Natomiast nie o finanse tu chodzi, chodzi o twórczość pewną, o to, co człowiek może z siebie komuś dać, ale że jest to wytworem jego inteligencji, jest to wytworem jego talentu. Także y, aplauz dla pani. Dziękuję bardzo. Jestem szczęśliwy, że mogę otrzymać tę nagrodę. Jest, dodaje to mi skrzydeł i w tej chwili, jak się kończy ten lockdown, zaczynamy następną działalność. Już jesteśmy umówieni z bardzo, bardzo wieloma artystami, orkiestrami, baletami i tak dalej. Także dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, życzyłabym całej polskiej kulturze takich wspaniałych mecenasów, a przede wszystkim pasjonatów, którzy kochają artystów, wspierają ich. Pamiętam, kiedy spotkaliśmy się z panem prezesem i ja mu przedstawiłam plany fundacji, za trzy dni do mnie zadzwonił, będę z panią realizował ten projekt. I tak oto stoi piękna rzeźba, proszę Państwa, w hołdzie polskim artystom baletu. No, tutaj w gronie intelektualistów nie muszę opowiadać, co Polska przeszła sto dwadzieścia lat niewoli, potem cała historia, którą znamy. I również polscy tancerze niestety nie mieli swobody działania. Więc ten symbol, panie prezesie, w hołdzie polskim artystom baletu jest jakimś memento mori, jest jakąś historią, która w przyszłości zapewne będzie doceniana. A my doceniamy szczodrość sponsorów, darczyńców. Panowie Hulewicz i pan Bartkowski to są ludzie, którzy umieli zarobić pieniądze i umieli się nimi podzielić. To są pasjonaci sztuki, która wszystkim nam pozwala wspaniale żyć na tym świecie. Dziękujemy bardzo.
Jeszcze tylko jedno zdanie dorzucę. Proszę Państwa, to, że my dajemy taką możliwość cieszenia się sztuką innym, to jest nic w porównaniu do tej przyjemności, jaką to sprawia nam, tym fundatorom.